Hej, witajcie w kolejnym odcinku na kanale z Scrap Mechanika. Eee, znalazłem tutaj coś takiego, pokażę wam to z pojazdu, żeby było lepiej widać. I tak naprawdę miałem to już pominąć i wracać się, ponieważ tu jest koniec drogi, ale zauważyłem, że jest to dosyć wzmożona aktywność e, robocików. Wiecie co, ja sobie tutaj trochę przedmiotów jednak na ten pojazd odłożę, bo mam tego miejsca zdecydowanie za mało. Eee, nie wiem, co by tu... A mam masę ziemi, którą można odłożyć. I to mi na pewno zwolni trochę tego miejsca. Tam jest jakaś ścieżka ogólnie i sobie tam zaraz pójdziemy, bo może tam być coś ciekawego. Eee, to sobie jeszcze tutaj położę gdzieś, bo mam tego tylko dwie sztuki. Dobra. Eee, przepraszam was na samym wstępie za to, że dosyć zaspany głos mogę mieć, a to dlatego, że e, dopiero wstałem i od razu tu się zabieram za nagrywanie tych odcinków, no bo jednak tych odcinków dosyć długo nie było, a niestety nie jest to do końca moja wina, tego, że chodzę teraz do pracy, muszę wstawać za piętnaście piąta, a kto oglądał ostatni odcinek Seven Daysa wie, że jeszcze niedawno o tej godzinie to ja kończyłem nagrywać odcinki, bo tam właśnie się żaliłem w tym ostatnim odcinku, że już jest kurczę czwarta rano i muszę iść spać. E, dlatego no teraz tych odcinków nie ma po prostu, bo nie mam kiedy ich nagrywać. E, przepraszam was, że jest tak ciemno, ja może jeszcze bardziej, bo już gammę trochę zwiększyłem, ale zwiększyłem, o Boże. U mnie ten ekran jest teraz biały, to niestety nie działa tak dobrze jak chociażby w Seven Daysie. E, jeszcze mi powiadomienia na telefon przychodzą. Dobra, już, już wyciszyłem ten telefon. I lecimy, bo w sumie jestem ciekaw, co może być na końcu tej drogi. O kurczę, mamy skrzata. No i super. Nawet dwa skrzaty. O kur... O nie, dobra, one są w takich klatkach. No to mamy jednego skrzata. Pozbędziemy się na początek tych robotów. Paścio właśnie mi pisał, że żebym, e, żebym ich poszukał na, na biomie e, spalonym, ponieważ e, te biomy są małe i tam jest łatwo znaleźć te, te skrzaty, dlatego jak będziemy potrzebowali, to właśnie sobie sprawdzimy to, czy faktycznie tam można bardzo łatwo znaleźć tego skrzata. No to jeszcze teraz nam pozostaje znaleźć, kurczę, e, posterunek handlowy, żebyśmy mogli tego skrzeta tam oddać.
I w ten sposób odblokować sobie e, kupno pistoletu na ziemniaki. Dobra, ja tą gammę już wyłączę. Dam tak na dwadzieścia pięć, żebyście... Dobra, na razie można w sumie dać zero, bo ten obraz może być bardzo prześwietlony. Dobra, i tak powinno być dobrze. Rozejrzymy się tu trochę, zobaczymy, co ciekawego. O, jest jeszcze kolejny skrzaczer, dobra. Tylko teraz będziemy musieli jakoś wykminić, jakby go tutaj było można zabrać. I nie wiem, czy on mi przypadkiem, jak go postawię gdzieś w bazie, to czy on mi przypadkiem nie zniknie. Więc przydałoby się go już dzisiaj zawieźć na miejsce. Eee, zjem sobie trochę marchewek. I jeszcze zobaczymy, czy to jest kolejny? Nie, to jest, to jest ten drugi. Go już wcześniej widziałem. Okej. Okay. Teraz wykminić, jak się to robi. Kiedyś widziałem odcinek, jak ktoś to robił, ale szczerze mówiąc nie pamiętam, jak to wyglądało, bo to już było dawno temu. Eee, dobra, na pewno musimy tu podjechać pojazdem. To nie ma wątpliwości. Dlatego wracam się po niego i zaraz się usłyszymy. Dobra, jesteśmy tu na miejscu. Teraz pytanie, jakby go tutaj sobie podnieść. On, jak widzicie, na spokojnie po uderzeniu młotkiem się przesuwa. Eee, dlatego przydałoby się zrobić coś takiego. Mm, ile mam bloków? No, całkiem sporo. Weźmiemy sobie to, bo tego mam najwięcej. I spróbujemy wykombinować coś takiego. Przydałyby mi się w sumie bloki takie ukośne. Kurczę, nie to. Hmm. Czekajcie, jakby to zrobić? Wezmę pojazd na podnośnik i wtedy będzie mi na pewno łatwiej. Nie wiem, czy to zadziała, czy będę potrzebował koniecznie jakichś ukośnych bloków. Dobra, jak to wygląda? Starczy? A jeszcze najwyżej sobie jeden poziom tu zrobimy. O. Dobra. Zabuduję sobie to w ten sposób. Dobra. I zrobimy coś takiego.
Dobra. Usuniemy to. Postawimy ten pojazd jakoś tutaj przy tym skrzacie. Widzę już, że trochę za małe zrobiłem to całe tutaj pomieszczenie dla niego. Zobaczmy, jak jeszcze będę musiał to powiększyć. No, odrobinę będę musiał. Dobra, mamy tutaj coś takiego przygotowane. Możemy sobie go teraz tutaj wepchnąć. Nie wiem, czy ja go zatrzymam swoją masą. No nie za bardzo. Dobra, to musimy to w takim razie przedłużyć. I z tej strony również, nie tak. Dobra. I spróbujemy jeszcze raz coś takiego zrobić. Zatrzymać go tak. I tu za pomocą bloków zrobić sobie coś takiego. Dobra, coś innego musimy wziąć. Okej, no to mam, już wiem, jak to zrobić. Nie wiem, jak się teraz będzie tym jeździło, tylko no nie jeździ w ogóle. Okej. Hmm. Robimy coś takiego. Już cichaj, cicho, już ci pomagam. Mam pomysł, jak to zrobić, zaraz się usłyszymy. Wiecie co, całkiem spoko patent znalazłem na to, jakby to było można zrobić. Tylko musimy sobie usunąć na razie to. Przecież nie wiem, czekajcie, bo ja się boję, że tak można go bez problemu wepchać. O. No i to jest o wiele lepszy patent, jakby to było można zrobić. Zobaczmy, jak się tym jeździ teraz. No, mocy to ma zdecydowanie za mało, skręcać też nie chcę. Coś jeszcze tu trzeba pokminić niestety z tym. A tam też <clears throat> zauważyłem niestety, że jakiś problem z tym, co nagrałem, a czego nie nagrałem, się pojawił. Yy, więc znowu trochę przypał, ale no niestety jest dosyć wcześnie. A może najpierw wam pokażę, jak to wygląda. Tu się wszystko trochę podniosło.
E, tutaj później chyba jakieś koło dostawimy, nie wiem, czy mam przy sobie, jak nie, no to zrobimy przeszczep. E, dobra, i spróbujmy go tu wrzucić, to nie jest zbytnio problem. I zobaczmy, jak będzie teraz. Trochę sobie to podniesiemy. Okej. No, <laughs> nie jedzie to zbytnio. Zobaczmy, jakbym dostawił tutaj koło. Stąd powiedzmy. Mm. Coś takiego jakbym zrobił. Ono trochę niżej by powinno być. Wiecie co, ja teraz tego nie będę brał na podnośnik, bo mi się to kurde osunie wszystko i będzie wtedy lipa. Czego to trzeba zrobić w inny sposób. Coś takiego tu zrobimy. A koła niestety nie mogę postawić. Dobra, no to jeszcze raz to trzeba wziąć na podnośnik niestety. I zrobić coś takiego. Dobra, i teraz go trzeba załadować. To nie będzie zbyt duży problem, bo to nie jest jakieś trudne zadanie. Tylko trzeba go trochę dalej postawić. Obniżyć. Tak, żeby pojazd wpadł pod tekstury najlepiej. I pajsnąć go tutaj. I to bez problemu. Dobra, ja sobie tu postawię beacon. Nie wiem, co by tu dać. Dajmy to. Nie wiem, jaki to ma zasięg, mam nadzieję. A to się w ogóle chyba w tym dzienniku pojawia też yy, znaczniki. Okej. Dobra. To jak to mamy z głowy, to podnieśmy sobie to. Ustawmy to, yy, Boże, podnośnik tutaj. I zobaczmy. Okej, teraz to jeździ jak marzenie po prostu. Więc możemy wracać do bazy. Czeka mnie dosyć długa podróż, do tego to wszystko zrobię na cięciu i usłyszymy się, jak już będę na miejscu. E, jeździłem sobie tutaj tak, e, żeby znaleźć sobie ten posterunek e, handlowy. Znalazłem taki mały skrawek pustyni i tutaj mamy coś, nie wiem, czy to jest w sumie ropa.
Chyba jakby to był kwas, to już by mi obrażenia zadawało. Eee, szkoda, że nie mam drugiego znacznika. Muszę pamiętać, że przy takim dużym tutaj magazynie e, jest właśnie, kurczę, ropa. Bo to jednak warto pamiętać o takiej ropie. E, jeżdżę sobie tutaj, bo jest tutaj właśnie trochę terenu górzystego, a z tego co pamiętam, to posterunek tego handlarza był właśnie koło biomu górzystego i z chęcią bym pojechał sprawdzić tam, bo to może być teoretycznie tamto miejsce. Bardzo duża jest ta pustynia, trzeba przyznać. Eee, ale nie ma co się tym przejmować. Jadę właśnie szukać tego handlarza, bo bez niego i tak nic nie zrobimy z tym skrzatem. Lutuję sobie właśnie lokację. Eee, zwykłą taką lokację, bo mi trochę mało paliwa zostało. I widzę tam pewne rzeczy. Tam coś jest, taki dziwny wyrywek i nie wiem, co to może być w sumie. Zaraz sobie tam polecę na pewno. Bo może być to nawet ten posterunek handlowy, ale nie jestem pewien. A co ciekawe, to znalazłem kolejne skrzaty do uratowania. Przynajmniej tak mi się wydaje, tak to wygląda. Eee, więc <laughs> gra mnie zaczęła teraz bardzo rozpieszczać. Eee, wlecimy sobie, może najpierw polecimy tam, zobaczyć, czy to na pewno skrzaty, czy też może jednak posterunek tam jest handlowy, a potem polecimy tam, gdzie jest taki <clears throat> wyrywek w tamto miejsce. No tu ewidentnie są skrzaty do uratowania. Jest jeden na pewno. Botów chodziwo nie ma. Dobra, no to tu trzeba pamiętać, niestety nie mam więcej znaczników. Yy, dobra, i teraz polecimy sobie tam, mam nadzieję, że dokładnie pamiętam, w którą to było stronę. To jest to i... Czekajcie, czy to na pewno jest to? Ej, czegoś takiego wcześniej w grze nie widziałem. <clears throat> Ale to chyba nie jest niestety to, czego szukamy. Hmm. Mamy tu bardzo dużo ziemi na pewno. Hmm. Można byłoby w sumie tą ziemię pozbierać, ona się na pewno nam przyda. Pozbierałem trochę tej ziemi i tu widzę kolejne takie wcięcie w tej, w tym zbożu. Dlatego sobie tam polecimy czym prędzej. Po drodze trzeba niestety załatwić te roboty. Dobra, zobaczmy, co to jest. To jest jeszcze jeden robot, co ciekawe. Aha, tu jest jakaś zagroda z krowami.
Bardzo ciekawe rzeczy się tu generują, jeszcze takich wcześniej nie widziałem w tej grze. Nie wiem, czy to rozwalić mogę, nie mogę. To nie wiem, jakim tutaj ma być sens tego. No, mamy bardzo dużo krów na pewno, które nie są mi aktualnie zbyt potrzebne. Dobra, musimy lecieć dalej w takim razie, szukać dalej tego handlarza. Może jeszcze go tutaj znajdę, bo zostało kilka takich miejsc tutaj dziwnych. Ech, jeżdżę tak już dłuższą chwilę, zaraz skończy mi się niestety benzyna. <clears throat> Skrzata handlarza jak nie było, tak nie ma. Tam widzę, że jest posterunek do e, przemieniania warzywek, mm, ale niestety nadal nie ma. Plus jest taki, że to sprawdziłem i skrzat nam nie znika po resecie gry. I to nie jest wcale tak oczywiste, bo jednak e, z tego typu grze mogą się pojawić takie <clears throat> niemiłe rzeczy. Sprawdziłbym w sumie, co ja bym wolał wrócić w sumie w tym momencie do bazy, na wszelki wypadek, odstawić tam pojazd i sobie przerobić trochę ropy na, na paliwo, bo w tym momencie jazda jest trochę niebezpieczna dalsza, bo w każdej chwili może mi się niestety skończyć paliwo i możemy mieć przez to spore problemy. Eee... Nie wiem, co tu jest za budynek, ale to z pewnością nie jest handlarz. Raczej jeżdżąc po takiej drodze też nie przypominam sobie, że było można go znaleźć. On jest raczej na takich terenach, coś takiego jak my teraz jesteśmy, totalne bezdroża. I właśnie jak kiedyś oglądałem coś z tej gry, to właśnie on był bardzo, w bardzo górzystym terenie. Okej, wjechałem w krowę. Mm, no dobra, e, robię cięcie i jadę dalej, bo tak naprawdę nie wiem, czy, czy dzisiaj coś jeszcze uda mi się znaleźć. Kurczę, skończyła mi się benzyna, ale co ciekawe, znalazłem inny ten warsztat niż my aktualnie w nim mieszkamy. Patrzcie, nasz warsztat jest tam, a tutaj mam coś takiego. Już się ucieszyłem, że jestem w domu, ale tak patrzę, znacznik jest całkowicie gdzie indziej. <clears throat> No i niestety do domu na razie nie trafimy. Pójdziemy sobie zobaczyć. To raczej tu może będzie bateria, to sobie uruchomimy ten warsztat. Tylko żeby mi się, kurczę, znaczniki nie pomyliły później, w sensie, żeby mi się znacznik nie przestawił. Więc nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby uruchamiać tę bazę. Bo mogą mi się faktycznie zmienić znaczniki wtedy. Bo tutaj nic nie ma. Wiecie co, coś, coś na szybko wywalę, bo to się może przydać. Ta kukurydza nie jest mi zbytnio potrzebna.
E, Możliwe, że będę mógł wykraftować sobie tutaj benzynę za chwilę, ale to musimy zobaczyć, czy w tym jestem w stanie. To i tak wymaga zasilania. Wiecie co? Nie będę uruchamiał tej bazy, bo to się może źle skończyć. <laughs> Rozejrzymy się jedynie, co tutaj jest w okolicy. Hmm. Trzeba przyznać, że albo mam takiego niefarta, albo znalezienie tego handlarza jest naprawdę trudne. Muszę teraz polecieć tutaj i modlić się, że będę miał trochę paliwa, bo nie widzi mi się ciągnąć swojego pojazdu na podnośniku, a zapewne jak go tutaj zostawię, to o nim zapomnę. W sensie w miejscu, w którym on się znajduje, więc będzie lipa. Dobra, lecę przeszukać ten budynek, licząc na trochę paliwa i próbuję się dostać do bazy. A, nie za ciekawie. Możecie mi w sumie dać znać, jeśli się orientujecie, co się właśnie stanie, gdy włączę zasilanie w tej bazie, czy, czy mi przypadkiem e, znacznik tutaj mojej bazy nie zniknie. Ja sobie na razie tankuję nasz pojazd i jedziemy dalej tą drogą. Będę się starał zmierzać ku bazie. Ewentualnie jak coś ciekawego przykuje moją uwagę, no to włączę nagrywanie i się tam na chwilę zatrzymam. No ale póki co trzeba pędzić tam, bo niestety benzyny nie mam zbyt wiele. Nie udało mi się jej za dużo znaleźć. Nie wiem tylko, którędy jechać, czy to jest jakaś droga, czy też nie. Jakiś robot mnie goni, ale to już mniejsza z nim. Chyba pojadę na przełaj, żeby było trochę szybciej, chociaż to nie zawsze jest <laughs> szybciej. No i tak jak mówiłem, usłyszymy się, jak coś ciekawego znajdę. Ach, dobra, mam trochę benzynki, mogę dalej jechać. Prawie przed chwilą zginąłem, bo ogólnie spadłem sobie na skrzynkę, nie wiedząc, że koło niej jest robot i oczywiście jak spadłem, no to się ten śmieszny, no tak, ta kamera się trzecioosobowa odblokowała i właśnie na moje ciało się patrzyła po tym upadku. No i ten robot <clears throat> zaczął mnie wtedy naparzać, no i prawie mnie zabił skubany.
No właśnie za nami biegnie. Wydłupiej. No właśnie, tak jak on teraz, ja się przed chwilą przewróciłem. Tutaj nam robot krówkę zabił, ale my mięska nie potrzebujemy. I tak, żeby je używać, potrzebujemy e, kuchbota. Nie wiem w sumie, czy on jest jakiś drogi, czy nie. Eee, dobra, mam nadzieję, że do bazy już niedaleka droga, bo, bo naprawdę jest krucho z tą benzyną. A też nie chce mi się co chwilę, co... Kupię drzewo. Co chwilę, jak jestem przy jakiejś kolejnej lokacji, przeszukiwać jej całej w poszukiwaniu tej benzyny, bo czasami nawet przeszukam całą lokację, a tam nie ma w ogóle benzyny, więc to też jest trochę lipa. No ale mam nadzieję właśnie, że już niedaleko nam tutaj zostało. Nie kojarzę w sumie tych terenów. Tam jest jakiś posterunek handlowy, więc tam też może już byliśmy. Kurczę, tu jest takie... Eee, nie lubię rzeźby terenu w tej grze, bo ona jest naprawdę offroadowa, trzeba przyznać. Zobaczmy, może uda nam się tu jakoś zjechać sensownie, bo jechanie naokoło mija się z celem. Spalę tyle benzyny, że to szok. Eee... Dobra. <laughs> Możemy jechać dalej. Eee... Nie wiem. Nie wiem, czy daleko jestem. Przydałby się jakiś wskaźnik, który pokazywałby chociaż coś takiego w stylu, jak mamy kompas Seven Days to Die, że jak jesteśmy od czegoś daleko, to na tym kompasie ta ikonka jest mała, jak jesteśmy blisko, to się robi coraz większa, bo tak to kompletnie nie wiadomo, jak daleko się jest od celu. Eee, tak się jeszcze tu rozglądam, ale wątpię, żeby tu gdzieś jeszcze ten handlarz mógł być. Muszę sobie jakiś film obejrzeć na YouTubie i zobaczyć, jak to w ogóle wygląda okolica koło niego, bo tu chyba cała gra jest generowana z takich... E, o Boże, to jest tak daleko. Ale tam już chyba widać znak tego. Dobra. Jest jakaś droga? Chyba nie. Ale my blisko mamy w sumie ten, ropę. Fajnie. A, brak paliwa, a ja więcej nie mam, co nie? Hm. Zamknij się tam. On cały czas krzyczy coś, już mnie irytuje, szczerze mówiąc, bo jeżdżę z nim tak chyba drugą godzinę. Yy, nie mam benzyny. Hm. Teraz tak. Walić tutaj tego jegomościa, którego mamy na pace i brać pojazd, czy ryzykować i zostawiać go tutaj? Wiecie co, ja... Walić tutaj. No niestety on se spadnie.
A ja biorę pojazd na podnośnik i tym żółwim tempem udaję się powoli do mojej bazy, bo nie mam innej, innego wyjścia. Niestety to trochę zajmie. Ja już dzisiaj nie będę tutaj się bardziej męczył. Doprowadzę ten pojazd do bazy. Eee, I usłyszymy się w kolejnym odcinku. No na dzisiaj niestety koniec. Nie udało się znaleźć handlarza, ale chociaż mamy skrzata. Oznaczonego skrzata znacznikiem, po którego możemy pojechać, bo o tym pewnie zapomnę i go zgubię. Eee, więc dobra, no. Będę się z wami żegnał. Mam nadzieję, że odcinek taki wyprawowy wam się spodobał i do usłyszenia w kolejnym odcinku.